Dobra. No, jest piękne.
O kurde, moje, moje jest takim koksem.
Co mam tu dodać, bo ja nie wiem. Może dokolorujmy go. Ich.
Ale to...
A znowu trzeba to zjeść.
O ja. Czegoś tu nie domalował. To nie domalował. Koniec czasu raz.
Wiecie, jakby dosłownie można ci podróbkę narysować?
Czego?
Chińskie podróbki.
No ja mam koksa giga.
Dobra, coś takiego zostawiam. Nie tak za dużo szczegółów tutaj jest.
Ciekawe, co zrobiłeś.
Mi się to tam podoba.
Wiesz? Ja? Nie wiem.
Ja kilka razy to robiłem.
Ob obojętnie co.
Za dużo prób tu było.
Plaża to ma być.
Plaża. No to dobrze.
Ogień, słońce, ja i ty.
O, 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 o!
Ona jest. Mhm.
Dobra, to jest rysunek, z którego najbardziej...
No, co, co najbardziej?
To...
Nie powiem ci.
Nie powiesz!
Ale musicie... Tego jest naprawdę dużo...
Ale kto jeszcze nie skończył?
Po... Tego jest
Ja.
Ja skończyłem.
naprawdę dużo po... podróbek.
Co ty tam robisz?
Przecież ja...
Mówię, że jako pierwszy skoczyłeś. Jako drugi.
Nie mówiłem, że skończyłem.
Mówię, że...
O nie!
Ser serio?
To, podróbkę.
Serio? Se se serio?
Serio?
O, ja wiem, co ja zrobię. Ale dzięki.
Serio? Dzięki komuś. Bardzo.
Co, co, co dostałeś?
Mam jakąś plażę.
To moje. <laughs>
No, wielkie dzięki.
Ej, co tam było? Nie wiem, ja to dam. Nie wiem, ja już skoczyłem.
Polecam się spieszyć.
Jakoś już tak wyglądało.
Nie wiem, to tak coś wyglądało. Tutaj było to.
Coś ty zrobił, psychopato ty. No. No ja daję gotowe.
Nie wiem, zrobię parasol. Nie wiem, czy tam parasol w ogóle był, ale zrobię.
Co? Co?
Nie, co tam miało być więcej, ale ja daję gotowe.
Już?
Będę tam.
No.
Ale płacę. I takie ćwiczę?
Dobra.
No. Takie ćwiczę?
Nie, nie zobaczyłem całego.
Nie? Dobrze się czujesz? Chudne?
Ale się koniec, to dobrze.
Pierwsze jakby tak robić nie Po dziesięć
Gotowe, ja już nie wiem, co tu mam zrobić. Zapomniałem, co powiedzieć.
A, co to kurwa jest?
O, no ej, dobra, ja mam fajne. Ja, ja mam fajne, dzięki.
Co to jest?
powtórzeń.
Ja mam fajne.
Ja na przykład dzisiaj dziesięć.
To trzeba jak najszybciej.
Co to jest?
Już.
Podróbka! Na, narys...
Bo?
Nie wiem, co to było, co to miało być.
Ja mam fajne.
To o co chodzi? No to
E, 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 e.
Mało czasu, a jeszcze jedno jest.
No nie.
Kurde.
Ja, plaża.
Co?
Tylko ktoś coś narysował, takie coś.
Już nie podpada, nie?
Czajnik ktoś zrobił.
A bo ty już siedzisz w chałupie?
No. Gasić?
Minie czas.
Pyk, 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 pyk. Łuk.
Coś takiego tam było, ja zrobiłem.
Ja wiem, kto, ktoś prób- kto próbował rysować Gartika, mam pytanie.
No ja jeszcze raz próbowałem.
Ja.
Ja, za godzinę.
Ja przed chwilą.
Co?
Ja, ja w sensie ja zrobiłem Gartika, nie wiem kto.
Co?
Napisz Mateuszowi, czy gra wszystko na godzinę.
Czekaj.
Nie, nie.
Mogę to parę nie. Dobra, zepsułem.
Małpa! Jakie to to Jordanki!
Małpa! A takie to było! O nie!
To jest Jordan!
Nie, a ja...
No.
Co to jest?
Co to jest?
Specjalnie sobie z neta ściągałem Jordany.
A to...
Ale to ci wyszło, no nie.
Już.
Jaka ewolucja!
Fajne Jordany.
Aha.
To czy to są Jordany od początku do końca?
No.
Do, do teraz?
Tak.
To się w jakiegoś flaminga czerwonego zamieniło.
Moje to...
Co to jest?
A.
Aha, a co, co jest?
<laughs>
Ej, a patrz, co ja zrobiłem.
Ja się starałem.
No to ja powtórzyłem Leon.
Ale zmiana. Z tego. Na coś takiego.
Dobra, next.
Zmieniłem po prostu kolory. Po prostu kolory zmieniłem. Chyba plaża, plaża.
Ej, to była ładna plaża. To była ładna plaża, ja dostałem jakieś nie wiadomo co.
O nie, pomyliło mi się.
Ja zrobiłem podobne, tylko z inną wodą. Podróbka to podróbka z inną wodą.
A to była woda. Ja myślę, że niebo.
Podróbka wody.
Debil.
A, okej.
Dobra, sprzacior.
Ślady.
No.
No uwaga, ja.
A tak, e,
Gartic Phone.
O.
że to podróbka, dałem Gartic iPhone.
Aha, iPhone.
A ja zrobiłem takie.
Ja, ja nie zdążyłem.
E.
Ej!
E,
<laughs>
Nie, nikt nie zdążył tego narysować, dobrze zrobić.
A potem nic.
Nie, ale miała być podróbka, no to napisałem Gartic iPhone.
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 Dopełnianie, dopełnianie, dopełnianie.
Może być Conan.
Dobra.
Lecimy z kolejnym. Oh yeah.
Gartic iPhone.
Może być Conan.
Zacznij
Zacznij.
Napisałem Conan już.
Napisz albo pół.
ki, kicować proste kreski. Ja mam kreski zacząć? Dobra. Co ja mam zrobić?
Kończ.
No, po tej rundzie.
Nie
Już zaczęli.
Zrobiłem coś takiego. Pyk.
Mm, trochę wyższy.
Dobra, gotowe.
Na broni.
Musicie to po prostu dorysować.
Broni, no, komu napisać?
Wow.
Hej, czas rysować.
Wow.
Co ja mam rysować znowu?
Naprawdę ktoś się postarał z tym jabłkiem, naprawdę. Znów jabłko.
No dziś kupiłem sobie
A to wy już dopełniacie?
To ja zrobiłem.
teraz i były też takie nie no.
Ja to na, ja nic nie do, narysowałem.
W. Napiszę tak. Tak, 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 tak.
Ale chyba sam to miałem zrobić.
Albo nie, tutaj będzie gościu, który dostaje.
Ja w ogóle nic nie dostałem, no ale okej.
No wiem, dostałeś moje.
Aha.
<laughs>
To...
Co mam napisać? Nic?
No i a co ty, ty nie masz pisać?
Dobra, no to narysuję nic. <laughs> Control Alt.
Gotowe. Moje jest piękne.
No, moja też jest piękna. Nic. Puste.
Nic.
Nie wiem, paralizator jakiś.
Pustka.
A bo ja nie mogę... Czekaj.
A, gotowe.
Jeszcze jedna osoba. Któż to?
Dobra, no.
Co, co to jest?
Piękne.
Dobra.
Ej, jak masz nic, to nic nie rysuj, bo to Adriana.
Aha, dobra.
Mo- Mogę ci narysować.
Nic nie rysuj, po prostu będzie. Narysuj kolejną kropkę w kolejnym rogu.
Ale wiesz, że ty dałeś dopełnienie?
Dobra, to dziwnie wygląda.
No.
To wiesz, że tam, tam nic, tej twojej kropki nie widać.
Ale co?
Wow.
Tej twojej kropki tam nie widać.
Tę kropkę chyba. A nie.
W prawym górnym, w prawym górnym.
To by było fajne.
Ja po prostu miałem jabłuszko do wypełnienia.
No ja też miałem jabłko.
A to to moje.
Ale byś mógł coś więcej do jabłka dodać. A teraz kończcie. Bo to naprawdę szybko leci.
No jest bardzo, bardzo szybko ci powiem.
No człowieku, ja kolejna skończyłem.
Nad połowa nie minęła, a ja mam skończone.
No ja też.
Nie, ja też już mam skończone, tylko jeszcze coś jeszcze dorysuję.
Patareta.
Jak nic to co dorysowałem, byle co.
Jeszcze jedna osoba. No.
Dobra, co to jest?
Hej, czasy są!
Ej, Jordan to może są.
No ja muszę
Nic!
Zrobię Jordan.
naprawdę...
Dobra, to ja się tu postaram. Żeby nie było.
Gartic Phone. Ja sobie to muszę... Ktoś zrobił logo Gartika i muszę to przerysować.
Nie ja.
Co?
Nie ja. Jordan.
Z.
Tak wyglądają Jordan? Dobra.
Z. Z. Z.
Gartic Phone, ale Bez czegoś, bez małego szczegółu. Bez nazwy Gartic po prostu jest. Co kur... Co?
Jakby ja tam, jak pewnie to jest Gartic, pewnie ktoś chciał zrobić, ale ja nie zrobiłem Gartika.
Co?
Tak.
Już się kończy.
I macie. To jest piękne. Za, z twojego zrobiłem piękność. Z niczego zrobiłem coś. Powinienem dostać nagrodę za to. Że z niczego zrobić coś. A ty tam cały czas z krzesłem się bawisz.
O.
No małpa, a kto?
O, no bez kitu.
Kończycie?
No już skończyłam.
Kto skoczył? A, dobra.
Kończyłem też. Zrobiłem jakby, nie wiem co to miało być, ale zrobiłem jakby, nie wiem.
Jeszcze ty. Ja sam nie pamiętam, co ja dałem na początku.
A ja sobie też nawet nie pamiętam.
Dobra, oglądamy.
Dobra, go.
Małpa, coś ty
Ja to
O już.
stworzył.
na końcu. Okej, uwaga.
Ty, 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 ty.
Ja?
Aha, to to.
O!
Aha, Jordany to miały być?
Mogę się spodziewać. No, mogę się spodziewać.
No.
Widziałem. Ej, to patrzcie, co ja zrobiłem.
Co?
Ej, to ja tak myślałem, że to Jordany będą.
Moje. Moje piękne.
Dobra, teraz piłki.
Co ja zrobiłem? Nie wiem. A to.
Aha!
Wiem.
A.
O nie! Naprawdę.
A to nie było odrysowanie. Chciałem telefon po prostu taki. Albo to, co wydaliście. Aha.
Jakby ja zrobiłem takiego gościa, myślałem, że to paralizator. Co to jest?
Phone.
No też by mógł być.
Telefon.
Telefon przyciągnął słowo telefon.
I tutaj, patrzcie, tu najwięcej ja zrobiłem.
Wow.
No właśnie.
Dużo.
Ewolucja.
Patrzcie, ja, ja, ja najwięcej zrobiłem.
Wow.
O, widzicie tą kropkę w prawym górnym?
No widać.
<laughs> Widzę, widzę.
A jest tam kropka.
Co to jest zrobiłem?
O, Skrzeczek coś zrobił.
O,
Moje.
Co to jest jakiś helikopter?
sałatka.
Nie! Co to kurde jest? Nie! No nie powiem.
Piękne. Jabłuszko. Jabłuszko.
Rok.
Ej, ale tam są to małe oczka, jakby to były...
Jabłuszko, które jest zgniłe.
Jabłuszko.
A, okej.
I jabłuszko. Znów to samo jabłuszko co kiedyś.
O, znowu do znowu.
No. Dobra, ja
I
Co teraz?
kończę, nara.
tak się skoczyło.